Mam dla Was przepis na domowe chlebki pita z kurczakiem i warzywami. Są przepyszne, więc zróbcie koniecznie je u siebie w domu. Do przygotowania chlebków potrzebujemy jedynie ciepłą wodę, drożdże, sól, cukier oraz olej i wszystko razem mieszamy. Do misy przesiewamy mąkę, a następnie wlewamy rozrobione drożdże i całość wyrabiamy na jednolitą masę, a dokładną ilość składników znajdziecie w opisie pod filmem. Ciasto odstawiamy do wyrośnięcia, następnie dzielimy na mniejsze części, rozwałkowujemy na placki i pieczemy je w temperaturze 220 stopni przez około 6-8 minut. Sos przygotowuję na bazie majonezu i ayranu Zibengan, który nada aksamitnego i wyrazistego smaku. Ayran znajdziecie w sklepach sieci Netto. Dodajemy świeżo posiekany koperek, sól oraz pieprz i przeciśnięty przez praskę czosnek i wszystko razem mieszamy. Na patelni podsmażamy mięso z udek kurczaka. Gotowe bułeczki smarujemy sosem, dodajemy ulubione warzywa, dużą porcję mięsa i gotowe. Zobaczcie, jak pysznie się prezentują, a jeszcze lepiej smakują. Polecam!